Cześć, witam was na kanale Unusual Sandbox w nowym odcinku z Overlorda. Przenosimy się w takim razie do Złotych Wzgórz, mianowicie na Przełęcz. To jest chyba, chyba to miejsce, gdzie zaczyna się twierdza krasnoludów. Jeśli dobrze pamiętam, to właśnie tam. Tak jest, tutaj są właśnie fortyfikacje i będziemy zaczynać oblegać. Tutaj, jak widać, jest ta zbroja z poprzedniego odcinka. Ja sobie jeszcze trochę dofarmiłem, bo na odcinku chyba tylko hełm zrobiłem, a później sobie dorobiłem resztę. Jeśli dobrze pamiętam, mogę się mylić, mogę mieć trzydziestu dwóch sług, dlatego że hełm pozwala mi dwóch sługów więcej posiadać. Doczytałem sobie, że warto jednak oszczędzać i tych zbroi nie mieć, ale na potrzeby odcinków postanowiłem, że fajnie by było jednak mieć coś innego na ekranie, trochę inną zbroję. Też jeszcze jedną rzecz, którą pokażę, to mianowicie to, że wyrastają mi kolce. Jest to związane z tym, że mam szesnaście procent spaczenia i ponoć to spaczenie ma wpływ na odbiór, jak jesteśmy odbierani u róży w naszej wieży. Więc generalnie warto jest... Ilu, ilu ja ich mam? Warto jest po prostu patrzeć, co się robi, bo nie wiem w sumie... Dobra, mam już, mam już full. Nie wiem, jak to się odbije. Dobra, nie wiem, czemu oni nie chcieli od razu za mną podążać. I no teraz trzeba uważać, ponieważ na te umocnienia nie dostanę się w tradycyjny sposób, a oni będą we mnie strzelać. Mam nadzieję, że dam radę się tutaj jakoś przebić. Co się stało? Jezus Maria. No, to było dosyć, powiem szczerze, niespodziewane. Nie wiem, skąd to się w ogóle wzięło. Spróbuję tradycyjnie rozwalić. Nie, nie da się. Czyżby oni rzucali we mnie tymi bombami? Tak jest. Dobra, bierz ją i szybciutko, szybciutko. Nie upuść. Dobra, wracaj, wracaj. Dobra, myślę, że to będzie dobrze.
Jeszcze jedna. Jezus Maria, chodźcie tutaj wszyscy, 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 wszyscy. Okej. Mamy to. Dobra, bierz tą bombę i szybko uciekamy w takim razie. I udało się, super. Kto to tu wychodzi? Jakiś dowódca, tak wygląda. Dobra, on idzie dosyć powoli. Niech on oberwie tą bombą, okej. Teraz go dobijemy. Okej, bo troszeczkę obawiałem się tego spotkania, ale na szczęście teraz wyszło. Tutaj chyba nie będą rzucać, mam nadzieję przynajmniej. I cóż ja mogę tutaj zrobić? Czy oni potrafią strzelać? Jestem bardzo ciekaw. Nie wiem, powiem szczerze.
Wszyscy!
Ja mam dwudziestu czterech, czyli kilku mi jednak umarło. Więc myślę, że dobrym pomysłem byłoby wrócenie się. A czemu wy tutaj stoicie? Ej. No, wracać, wracać. Ze dwóch takich, jednego takiego i więcej brązowych. Nawet nie zauważyłem, musieli mi zginąć w eksplozji w takim razie. Nawet nie zwróciłem uwagi kiedy. Dobra, nieważne. Tamten będzie cały czas rzucał. Więc, więc trzeba uważać. Okej. Jeden tu zginął, ale już go podnoszą. I to jest fajne. Tego im pomogę. Okej. Dobra, dobra, ale wracać mi stąd. Czy oni tam idą? No niekoniecznie. Natomiast ja mam taki pomysł, żeby wziąć jednak tą bombę i ją tutaj podłożyć. Zawsze to jakiś skrócik będzie, ponieważ nie wiadomo, czy nie zostanę ostrzelany. Wysadzone? Nie da się tego wysadzić. No to ładnie. Okej, nadciąga tutaj kolejny. Myślę, że można go na spokojnie zneutralizować. Ten mam nadzieję przynajmniej, że nie będzie niczym tutaj rzucał. Okej, dobra, wracamy. Proszę mi to przynieść.
Okej, żyjemy. Jest w porządku. Tego teraz. Będziemy ich pojedynczo rozwalać. Dla bezpieczeństwa oczywiście proszę zostawić te bomby. I tutaj e, jakiś ekwipunek jeszcze jest, więc można by było pozwolić sobie na uzbrojenie kilku moich tych zwierzaczków. Ok, zawsze to jakiś tam procencik. Proszę to złoto mi przynieść. I możemy ruszać dalej. I teraz dołem się nie da, więc muszę tędy, żeby mnie tutaj nie osaczyli przypadkiem. O właśnie, czy oni tutaj byli? O, wow, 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 wow. No to było dosyć niebezpieczne. Powiem, o wow. Trafią stąd? Nie, bo jestem za skałą. Mm-hmm. Jak to teraz zrobić? Może brązowymi? Aczkolwiek nie jestem do końca przekonany. Dobra, zobaczymy. Okej. Okay. Dobra, ale proszę się ogarnąć. Niebiescy. Właśnie, ilu się da? Nie da się. Kurde, za późno o tym pomyślałem. Mam dwudziestu pięciu. To w sumie nie jest jakaś wielka tragedia, tak mi się wydaje. Nie będę się chyba wracał, bo to bez sensu. Uhuhu, leco. Leco!
Niebiescy! Wybierz wszystkich!
Dobra, udało się uratować e, wszystkich tutaj poległych. Tak, dwudziestu pięciu mam w dalszym ciągu. No to już zaczynają być naprawdę wymagające etapy. Ja do nich nigdy nie dotarłem, więc też nie wiedziałem do końca, czego mam się spodziewać. A jest to dosyć ciężkie, bym powiedział, naprawdę. Dobra, dobra, to niech sobie tam wybuchnie. Wy możecie w tym czasie to porozwalać, a ja się w ogóle nie będę tam zbliżał. Dobra. Okej, bierzcie, co wam się przy... O, wow!
Okej. I mamy dodatkowe życie.
O, obiekt.
To się bardzo przyda.
Lubię obiekty.
Bardzo, bardzo, ponieważ z tym życiem to jestem troszeczkę na bakier. Przy okazji mnie to uleczy o ten jeden segment. Znaczy segment mi wydłuży, ale doda mi segment po prostu już napełniony. Pytanie tylko, którędy oni będą chcieli iść. Muszę pamiętać, żeby ich zawczasu odwołać. W ogóle odprowadzę, myślę, ich i wezmę sobie więcej sługów do pomocy, dlatego że może być bardzo ciężko. Tego bym jeszcze rozwalił. Okej. Dobra. O, przyniesiecie mi to od razu. Super jesteście. No super, super. I szybko wracamy się tam. Już na szczęście nikt nie będzie we mnie rzucał. Czy ja tego dosięgnę? Nie, tak właściwie nie. I moi słudzy również nie są w stanie, że tak powiem, go sięgnąć.
Brązowi, czerwoni, zieloni, niebiescy, brązowi.
Mam osiemnaście, dwóch, trzech, dwóch, więc wziąłbym może ze dwóch czerwonych.
Poziom twojego zdrowia rośnie. Szkoda, że ja tak nie mogę.
Haha, a ja mogę, widzisz, Senkolu, wezmę jednego czerwonego i resztę brązowych, trzeba ich jakoś dozbroić jeszcze.
Wszyscy!
Nie mam pomysłu jak, bo wszystko do tej pory rozwalałem, a dopóki oni będą goli, tam z tyłu idą, całkowicie goli, bez hełmu, bez niczego, no to będą dosyć podatni. O, leczonko, super. Podatni na ataki będą. Tu jeszcze mam coś do posprawdzania i myślę, że coś tutaj mogę nawet znaleźć. O, skrzynia! Mana? Oczywiście, że się przyda. Tam są skrzynki. Okej. Bo mam teraz dwieście siedem procent siły swojej armii. To wciąż jest za mało. Dobra, uspokójcie się. Super. A ty, czemu ty tam to rozwalasz? Jesteś w zasięgu ich. Też niekoniecznie jeszcze, ale... Czyli co, tam da się jednak przejść? Zobaczymy. Najpierw chciałbym...
To centrum krasnoludzkich operacji piwowarskich. Tarasa zbudowała swoje imperium na tym trunku. Nie oczekuj komitetu powitalnego i wycieczki z przewodnikiem.
Dobra, mamy to. Tu jest jakiś elf. Dobra, myślę, że go zostawię, bo ostatnio pozabijałem trochę elfów, co się odbiło właśnie źle na moim poziomie spaczenia. A tam jeszcze coś leży chyba za skrzynią. Dobra, trudno, najwyżej nie podniosę, to się nic nie stanie, ale ja bym jeszcze w tamtą stronę chciał pójść, zobaczyć, co tam się dzieje. Chociaż nie, dobra. Skoro jestem tu, to pójdę tu, a tam będę mógł iść zawsze. Należy robić troszeczkę po kolei, żeby się nie pogubić. Zobaczymy, co jest w browarze, co tam słychać, co tam warzą ciekawego. Piwo. Ale oprócz tego myślę, że coś znajdziemy.
Browar znajduje się pod tą górą. Twierdza złocieja jest po drugiej stronie.
Okej, czyli mam przejść przez ten browar, czy nie? Bo, bo nie jestem do końca pewien. Kim ty jesteś? Nie, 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 wracaj. Proszę go tutaj dobić, okej. No podpalony to trochę. Dobra, macie i atakujcie. Mam cały czas full trzydziestu dwóch. To jest bardzo dobrze. Skoro tam idą, a wy jesteście i tak na prochach, no to... O, właśnie o to chodzi. Tego też.
Winda pewnie prowadzi na niższe kondygnacje, gdzie znajduje się sprzęt piwowarski.
Pijane łotry! Jak widać, są zbyt zajęci żłopaniem piwska, by zadbać o konserwację sprzętu.
No tak to trochę wygląda.
Doskonale, mistrzu. Znalazłeś nowe zaklęcie tarczy.
Nie, żeby to zaklęcie tarczy jakkolwiek by mi było potrzebne. Od dawna nie korzystam z takich rzeczy. Ale powinienem się troszeczkę jeszcze wrócić. Z tego względu, że coś ewidentnie ominąłem.
Dzięki sanktuarium zyskasz odrobinę ciszy i spokoju. Nie będzie szkodzić wrogom, ale zatrzyma ich na czas potrzebny do zaplanowania kolejnego niecnego postępku.
Czyli co zrobi? Aha, to jest tego typu tarcza. Okej. Ale mi się najbardziej przyda to. Ponieważ to jest na chwilę obecną chyba najlepsza broń na te krasnoludy. Oczywiście dozbroić się trzeba, mam full armię, pijcie piwo jak chcecie, róbcie co chcecie, dosłownie. Ale tutaj wszędzie jest piwo praktycznie, a mało wyposażenia.
Założę się, że krasnoludy mieszkają pod ziemią tylko po to, żeby deszcz nie napadał im do piwska. Sądząc po tych rurach, mają tu stałą dostawę piwska. Może czas ich otrze... Ha! Nie wygląda na zadowolonego.
A, oni wychodzą. Dobra, dobra, dobra. Myślałem, że nie. Okej, myślałem, że muszę to sobie po prostu otworzyć z innej strony, a oni jednak stąd wychodzą. I to całkiem dobrze, bo prosto pod mój topór, a raczej pod topór moich sługów. Czy tam? Nie, to jest kominek zwykły. Ale porozwalajcie absolutnie wszystko, co tutaj możecie znaleźć. Okej. Czy któryś z was chciałby? Nie, żaden. Okej, czyli ja tutaj mam dużo więcej do roboty. To wiesz co, mój mały chochliku, mógłbyś to zanieść jednak trochę dalej. Gdzie ty to położyłeś? A, zaniosłeś? Okej, to inny wrócił. Super, wracasz czy... Wracasz, nie zgubiłeś się. Super, jestem z ciebie mega zadowolony. dwieście trzydzieści sześć procent wydajności armii. W takim razie myślę, że mogę iść o krok dalej i poszukać kolejnego, kolejnej dźwigni. <clears throat> Dobra, weźcie sobie to piwo. Nie wiem, czy to cokolwiek wam daje, ale bierzcie. Okej, ale go usiekli. Nieźle, nieźle. Aha, on to otworzył. Super. Czyli moglibyście jeszcze ich tam zneutralizować. Generalnie, no właśnie. Przydałaby się mana, szczerze powiedziawszy. Ponieważ ja tędy nie przejdę. Sporo atakuję. Tutaj to jeszcze przyjdę. Możecie to pozabierać wszystko, bo wam się to przyda jak najbardziej. No właśnie. Wracaj! No, trzeba jednak iść drugą stroną. Okej, kolejny wyposażony żołnierz. Możecie w sumie ich tutaj powybijać, bo dlaczego nie? Okej, mamy to. Niech tam kilku pójdzie i to otworzy. Super. Dobrze wiedzieć, że mogę to sam otwierać. Okej. Trochę trzeba pokorzystać z tego wszystkiego. Bierzcie te wszystkie bronie. No, no, zbierajcie, zbierajcie. Tutaj jakiś topór macie.
U, to jakaś skrzynka taka lepsiejsza trochę, ale wygląda na to, że nic tam specjalnego nie ma. Trochę złota jedynie, dwieście pięćdziesiąt sześć, wow. Takiej armii to dawno, dawno nie miałem. Miałem chyba maksymalnie dwieście dziewięćdziesiąt, tak mi się trochę wydaje, a tam chyba nie ma już nic. Okej, teraz wypadałoby przejść górą, żeby zlikwidować tych tutaj strzelców. Okej, tak to rozumiem. Teraz będę mógł bez obaw tędy przejść. Przydałoby się też to wszystko porozwalać, tylko uważać przy okazji na bomby. Że oni tak się nie bali przy tych wybuchowych materiałach. Ja bym się bał, szczerze powiedziawszy, coś takiego sobie w pokoju obok łóżka jeszcze na dodatek postawić. Masakra. Dobrze, że ja tędy nie poszedłem, bym stracił całą armię. Dobra, dobra, ej. Wracać, wracać. Na spokojnie, bo to jest ciężka sprawa. Wracaj, niebieski. Okej, ja wam pomogę trochę. Myślę, że teraz będzie dobrze. Tam widzę dwóch kolejnych. Dawać mi manę. Wracać, wracać, wracać. Bo nie wiadomo, czy nas coś tutaj nie zajdzie. Bądźcie wszyscy w jednym miejscu. Okej. Dobra. Myślę, że kupą możecie już biegać. Tam mogę manę zregenerować, ale ja mam manę. Zabili mi kogoś. Tutaj pobiegł.
Niebiescy! Wszyscy!
Wygląda na to, że uda mi się go jeszcze resnąć. Tak jest. Dobra, na szczęście nie straciłem nikogo, a to już jest jakiś wyczyn w obliczu oczywiście tych wszystkich siepaczy, krasnoludów. Nie wiem, jak ich w ogóle nazwać, szczerze powiedziawszy. No dajcie mi tą manę. Ej, no daj mi tą manę, co, co ty? Dobra, wracać, wracać, wracać do mnie. Wszyscy. I teraz, o właśnie. Dziękuję. Muszę sam prosić, kurczę, bo nie dadzą mi. Sporo mam tej many. Myślałem, że szybko się jej wyzbędę, ale dobrze zarządza-, zarządzając, no nawet jakoś wychodzi. Jeszcze się uzbrajamy jeszcze bardziej. dwieście siedemdziesiąt procent, no to jest po prostu szok. Dobra, i do tego też. Okej. Możecie przy okazji jeszcze to otworzyć. Byłoby bardzo miło. Tylko że tam pewnie strzelcy wyjdą.
Jakoś sobie z nimi poradzę, bo czemu nie? Ciekawe, czy tam da się jakoś dostać inaczej. Kurczę, jest ich. Jest ich dużo. Niestety. Strzelcy zostali, okej. Czyli mogę na spokojnie zająć się... O właśnie, powybijać. Tam się na pewno da jakoś dostać, tylko nie mam kompletnie pomysłu w tym momencie, w jaki sposób. E, nie, tutaj już tylko grzyby, ale dobra, dajcie mi to, dajcie mi to. Kurczę, skakać się tu nie da. No pewnie tędy jakoś, bo idziemy nawet w tą stronę. Trzeba uważać. Tu będzie ich multum zapewne, ale ja mam szansę tu jeszcze się dozbroić. Uuu, wow, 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 wow. Mam szansę się dozbroić. Okej. Tych już rozwalę normalnie, tradycyjnie. Okej. Cóż to takiego? Uuu, no to lubię, tak. Ale chciałbym się tutaj wrócić. A to co to takiego? Skarbiec. No proszę. Skarbiec jak się patrzy. Mam nadzieję, że tylko mnie nie zaatakują tutaj od tylca. Wow. No coś pięknego po prostu. A jak się tam dostać? Muszę ich tędy wysłać. Okej. Da się zrobić. Dobra. Bierzcie co potrzebujecie, moi drodzy. Tu jeszcze jedno jest. Przyniesiecie mi to, czy niespecjalnie? Bo ja tu nie sięgnę, ej. O, dobra. Poszedł jeden po rozum do głowy i to mi się właśnie podoba. Tam jakaś broń jest, ale myślę, że przy dwustu siedemdziesięciu pięciu procentach to nie zrobi mi jakiejś specjalnej różnicy jedna broń, a trochę by trzeba było się nagimnastykować. A co ty tu robisz? Co ty tutaj robisz na górze, powiedz mi? Jak on tam wlazł w ogóle, bo ja nie rozumiem.
Nie wiem, nie wiem. Dobra, ja przejdę sobie tędy, myślę. O, i wyszedłem w tym miejscu. No to jest coś fajnego. Okej. Więc możecie mi to otworzyć. Do tego jeszcze tutaj, oprócz porozwalenia, to zabierzcie oczywiście, że jeszcze ten, tą dźwignię. Okej, bierzcie co chcecie, tak właściwie to wszystko jest wasze. Tu jeszcze macie, zobaczcie. Nikt się hełmem nie interesuje? Jeszcze jeden hełm. Aha, wzięty przez czerwonego. No to całkiem miło. Winda do browaru już działa i w jedno miejsce nie mogłem zajrzeć, ale tam już w sumie chyba nie ma dojścia, bo nie zauważyłem takowego. Czyli co? A, dobra, bo ja muszę to przekręcić. Okej, może być. Przekręcamy, przekręcamy. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. Może tak boczkiem trochę stanę, żeby się nie okazało, że wyskoczy mi tutaj jakiś e, z miotaczem ognia, taki, który stał na straży tutaj całości. No, nie są to zbyt duże armie, bym powiedział. Okej, trochę mało many mam, powiem szczerze. Dwa tylko kawałki, że tak to nazwę, dwa bary, paski. Tylne drzwi browaru. Okej, i gdzie ja jestem? Tu jest wejście do browaru, a to? A, dobra, otwiera się. Gdzie ja jestem? Ej. Co tu się dzieje? Przede wszystkim ja sobie tutaj zapis zrobię. Okej, tam coś się spalili, to od razu przynieście mi to, bo czemu nie? Przeszedłem gdzieś dalej, tu jest jakiś zamek, cholera. Dobra. Nie będę teraz z nimi gadał, dlatego że w sumie ten odcinek zaczyna robić się trochę długi. Ja wiem, że takie czterdziesto-pięćdziesięciominutowe materiały nie chcą się oglądać, a takie krótsze jak najbardziej, więc tutaj sobie zakończymy i następna przygoda będzie e, oczywiście dalej w krainie krasnoludów, ponieważ tam jeszcze wszystkiego nie wyeksplorowałem, to chciałbym najpierw się tam udać, a tutaj dopiero w następnej kolejności. Także trzymajcie się ciepło, do następnego.